Cześć, siemano widzowie, ja jestem Jakubmalpa05, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, jak pewnie widzicie, mam na sobie głowę rekina. Tak właśnie przed chwilą mi się udało go zabić, tego śmiecia, tfu. I właśnie zlutowałem tą jedną wyspę. I nie uwierzycie, ta wyspa była tak zajebista. Patrzcie, ile mam metalu. Patrzcie, mamy tu jedną sztabkę i 7 miedzi, sztabek miedzi. Ta wyspa była tak zajebista, że jeszcze tu mi się przerabia. Także chyba już z tej wyspy wszystko wyzbierałem, więc pierwsze, co bym zrobił, to tą antenę, którą mi ostatnio <clears throat> ten śmieć rekin zjadł. Dobra, mamy. Trochę też widzicie materiałów nazbierałem. Tutaj całą skrzyneczkę i tutaj trochę w skrzyneczce. Więc nie próżnowałem od ostatniego odcinka. Całe 20 minut tu siedziałem. Jedzenie cały czas zbierałem, wodę. Palmy też tutaj hodowałem i kostki śmieci oczywiście. I chyba ta bateria właśnie się rozładowała. Baterii jako tako nie będę wyrzucał, bo mam nadzieję, że tu będzie jakaś opcja ładowania tych baterii. A tak zawsze mogę tą baterię zużytą wykorzystać do tej latarki czołowej. To akurat wiem. Dobra, antena zrobiona, dajcie mi drewno szybko. I ja bym zrobił tu. No niech będzie tu, tą głowę mogę wywalić. I czemu ja nie płynę? Aha, mam żagiel rozłożony. Złóż żagiel i gdzie my będziemy płynąć? W tamtym kierunku. Możemy na razie tam płynąć. Nie widzę przeszkód. Kurczę. Zniszcz to. I tutaj antenkę. Nie położyłem tutaj na... W sumie to też może zniszczyć. Jeśli mi to zniszczy, to się wkurzę i <laughs> zabiję go jeszcze raz. Dobra, koordynaty jakie ja potrzebuję. 2, 6, 6, 5. 2, 6, 6, 5. I gdzie to jest? Tam muszę płynąć. Chyba, no. 2 kilometry. Was chyba coś swędzi naprawdę. A przynajmniej dobrze, że bo mniej więcej w tamtym kierunku wiatr wieje. Więc sobie śmieci pozbieramy. To rzucę? To porzuciłem. Świetnie. Też jak możecie zauważyć, tutaj to kończyłem już. Tu mamy całe takie przejście. A ja bym też może teraz zajął się tymi skrzyneczkami, które bym odbudował od tego śmiecia rekina. Ja tu nie mam metalu? Nie robi mi się nic. No, dziwne. Dobra, stawiamy jeszcze. Jak będzie jakaś wysepka, to też zlutuję. Bo nawet udało mi się trochę rybek nafarmić. O, dwa sieciki mamy, więc możemy jedną przynętę na rekiny robić. Też tutaj trochę gliny, piasku nazbierałem, takie tam przydatne lekko rzeczy. 4 skrzyneczki potrzebuję. Jedna będzie tutaj, jak wcześniej.
Jak pamiętacie, postaram się mniej więcej tak samo poukładać. Czego mi brakuje? Niczego mi nie brakuje, to robimy. O. I mamy magazyn swój. Okej, podkładajmy trochę śmieci. O właśnie, czekajcie, czekajcie, bo ja słyszę pikanie, czy ja zostawię... Co się stało? Zostawiłem odpalone. A nie zostawiajmy odpalone, bo tutaj się bateria kończy. Tego to akurat nie wiedziałem. Dobra, mamy 9 paczek, nazbierałem, więc zobaczmy, co tu mamy. Zasłonki. Nie mam okien. Obraz. Kolejny obraz. Mamy dwa obrazy już. Pióro. Krzesło. O, ostatnio było stół, to teraz mam krzesło w szóstce. I kolejne zasłony. Stojak na drewno. I flaga. Tak w ciekawości bym sobie zrobił sobie jakąś flagę. Jaką na przykład możemy zrobić czaszkę. O. No zróbmy sobie, zobaczmy. I tutaj do góry na przykład postawię. O, i będziemy widzieć, w którą stronę wieje wiatr. Widzę, że te palemki mi już tutaj urosły. Oho, mamy wyspę, ale tą większą. Tej większej na razie nie chcę może lutować. I też nie chcę nawet zbytnio odbijać z kierunku tej fabułki. Na razie bym właśnie płynął w jej kierunku i nie przejmował się resztą. Dobra, tu mamy drewno, ścinamy. Drewno zawsze się przyda, jak mi jakiś śmieci rekin zniszczył coś. A jak my się bardzo lubimy z tym rekinem. Czemu się nie I co jest? Palma mi się nie zbierała. O. Nie, nie, nie. Mój piec, mój piec, mój piec. Co, jakbyś mi pies zniszczył, to ja bym ci życie zniszczył, naprawdę. To mamy jakąś wysepkę, to w sumie możemy... Jeśli będzie w miarę blisko, to możemy podbić do niej. O, i kalendarz. Kalendarz też bym bardzo chętnie zrobił. Bo z tego, co myślę, będzie działał tak, jak myślę. <laughs> Tak, mamy przeżyte dni, 32. Czyli zaraz będziecie widzieć, ile dni ja wczyłem. Czyli dużo będziecie widzieć. Dobra, pokazujcie mi mapę to. A, 400, 1400. Już chyba 400 przypłynąłem, więc na spokojnie. Ile mam kosteczek tak z ciekawości? 6. Świetnie, świetnie. Przydadzą się na pewno. Może jak czekamy, to te rybki jeszcze połowię. Zawsze w międzyczasie. Plus tego jest takie, że mogę sobie normalnie chodzić, zbierać na przykład z tych siatek. Więc czasu nie będę marnował.
O, i sum. Tak teraz też te wszystkie materiały mniej więcej, oprócz plastiku, bo plastik mi się niedługo przyda do przebudowy naszej bazy, już mogę wam to powiedzieć. Jeszcze bardziej będziemy remontować to, ale do tego naprawdę potrzebuję dużo. Nawet więcej niż do całej tej platformy tutaj. Śledź. Dobra, mamy kolejnego śledzika, czyli mogę zrobić dwie przynęty na rekina. A teraz... Aha, to jest puste, potrzebuję drewna. Jedna deska wystarczy? No na razie powinno wystarczyć. Dobra, idziemy spać. Z ładnym księżycem w tle, tym śmieciem rekinem. Muszę mam coś do jedzenia, na przykład jakieś owocki, bo to mięso chyba mi się nie zdążyło usmażyć. Mam mango, dobra. Mangiem się w miarę najem. Szybko, to rusz tu. Wiedziałem, że to się jeszcze nie usmażyło mi. Dajcie mi jakieś te deseczki. A tu arbuza miałem, to arbuzem też się w miarę najem. Dobra, teraz nic nie zostało oprócz takiego pływania i łapania tych skrzyneczek mniej więcej po drodze. Tym się właśnie teraz zajmę. Także widzimy się jak będziemy... Bo ile mam brakuje, tak jeszcze ja zobaczę. Już prawie 800 metrów przepłynęliśmy. Około chyba, bo tam było prawie dwa koła. No nieważne. Dobra, my widzimy się za momencik. No kurczę, hak mi się rozwalił. Tego się nie spodziewałem, naprawdę. Czy ja w ogóle mam materiał na taki hak? Czy mnie stać? Stać mnie na spokojnie. Tylko też widzę, że mi się kończą te sztabki powoli. A nie, tu mam jeszcze 4. 3, sorry. O i patrz, ile materiałów nazbierałem. Gdzie jest ten śmietnik? Już mnie gryzie, więc... O kurczę, nową dzitę musimy chyba robić. I to pilnie, naprawdę. Tylko odpadki niestety są potrzebne do tego. Mamy gdzieś tutaj odpadki. Oj, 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 z tym może... A tu masz sztabki, dobra. Z odpadkami może być problem niestety. Więc robimy jakieś skrzyneczki. I liczymy na odpadki. To też pamiętajmy, żeby tutaj dokładać te deseczki, czy tam ogólnie materiały. No ale teraz jak najwięcej to chyba odkładamy liści. Tego najmniej aktualnie potrzebuję. Czy liści to mogę niedługo potrzebować. A no patrzcie, desek mam prawie tu 90, tu mam 40, tu mam 0 i tu 0. Czyli jednak nie aż tak dobrze. Dobra, ile przepłynęliśmy, ile mamy kilometrów do przepłynięcia jeszcze? 800, już nam się na radarze pokazuje, więc płyniemy. O, meduski. Fajne. Tylko rekin byłby niefajny w tym momencie. Nie mamy kosteczek i jedną kosteczkę niestety. Czekajcie, a może zrobię wiosło? Bo tak czekam, aż tam to płyniemy, niczego na horyzoncie i nie widzę żadnej wyspy. Więc robimy wiosło i płyniemy. Ile mamy kilometrów jeszcze? 600. Stąd mogę płynąć? Chyba nie. W sumie za chwilę już powinniśmy to widzieć. Po tamtą wieżę radiową bodajże widzieliśmy z 300 km, no to jeszcze połowa trasy. I będziemy to widzieć. Ciekawe, co to może być.
Ta nazwa nic mi nie mówi. Fosakaten. Chodź tutaj. To sobie może ręcznie połapię tak tutaj, jak już jestem. Nie wiem, deseczki, plasticzek, listki. Bo jak i tak nic nie mam co robić. Bardzo ciekawe zajęcie, wow. Dobra, ile? No 400. Dobra, to już tam chyba albo zużyję już to wiosło. Czekajcie, na pewno odłożę trochę ekwipunek. Chyba zbiorę tą skrzyneczkę, beczuszkę, która tam jest. Więc płyniemy. No chodźcie, tatusia. O, dziękuję, dziękuję. Oj, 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 tak być nie powinno. Wskakuj tutaj. Te drzewa nie nadają się jeszcze do cięcia? Nie jeszcze. Muszę rekin znowu. I ten rekin naprawdę nie da mi spokoju tutaj. Całe życie mnie tutaj gnębi i teraz mam schizy jakieś z niego. To jest jakaś wyspa. Ale jakaś dziwna wyspa, więc może to jest to? Czekajcie. Tak, 200. Płyniemy tam. Serio, jaka dziwna wyspa. Ptok? Ha! Śmieciu giń. Pióra się przydadzą, będę miał na strzały. O, jedna łódka sobie usmażę. Piórka sobie odłożę tutaj. O, ja piórkę na łóżko potrzebuję. Właśnie, co mnie stać mnie już na łóżko? Czy tam na ten hamak? Tu. Na hamak i na łóżko mnie stać. Świetnie. O, pieczuszka. Dobra, chodźmy zobaczyć, jak to wygląda. Ty, to nie jest wyspa. Co to jest? Płyniemy tam. Albo mi się wydaje, albo to jest jakiś statek. Oj. To popłynęliśmy. <laughs> Czekajcie, zmienimy kurs bardziej właśnie w stronę tego statku. No patrz. To taki statek. Możemy go wziąć <laughs> i sobie popływa z nim. Cały ten czas teraz to jedzenie zbieram, więc mi się to podoba. Nie będę głodował przynajmniej. Ty no, to jest statek, jak nic, ten taki turystyczny jacht. Trochę większy od jachtów w The Foreście, ale to jest jacht. Świetnie, świetnie. No 900 metrów, to jest na pewno to. Więc pójdę sobie spać i od razu nawet w dzisiejszym odcinku będziemy to zwiedzać. Nie, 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 nie. Szybko! Nie! Ja to stąd zabieram. Śmieć walony. Tutaj sobie to poukładam. Dobra, chodźmy spać. I przybiję tutaj, zobaczymy, co to takiego jest i co to jest. Bo tu widzę, napisali ludzie. Dobra, P, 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 co miałem zrobić? A, kotwica, kotwica, kotwica. Okej, przybiliśmy. Tu mamy jakieś skały, na które możemy normalnie wejść. A jak ten statek ma wejść? Tutaj?
Jest takie o. Oj, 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 musiał mnie jeszcze ukryć. Dobra, i co teraz? To są jakieś drzwi. Dzień dobry. A tu się ciemno zrobiło. Uuu. Halo? Tu mamy chyba coś typu maszynownię, że się z silnikami. Jakaś notatka, coś? Dużo odpadków widzę. Dostaliśmy łom? Pokazuj mi. Gdzie ja mam łom? Tu mam łom. Dyktafon i łom. Haha. Ja chcę swój łom do ekwipunku. Na pewno odpadków tu nazbieram. Użyj. Czegoś użyłem. Tu łom użyłem. Czekajcie, bo ja tu mam notatkę.
I heard from the captain we're heading for one of the high-rises down south. I can only hope you come to your senses and follow us. You knew the city was a failure, Ruben. Why do you always have to be so stubborn?
Mam bardzo szybką notatkę. Tu macie. Okej, tu mieliśmy rozmowę jakiś... Znaczy rozmowę, liścik. Że zmierzają do jakiejś wieży. To jednego z wieżowców na południu, czyli teraz musimy się udać na południe chyba. I coś tam mówi o jakimś Rubenie. O Jezus Maria, co to jest? Ej, gdzie włącza skończyło? To mnie goni! Co to jest? Pomocy! Wychodzimy stąd. Co to było? <laughs> Dobra, widzę, że tu mamy wejście do góry, mamy basen. Niestety pusty. W ogóle pić mi się chce. Tu mamy drugie wejście, inne wejście do jachtu. Ale na razie... Oj, nawet tu jest jakiś. Będzie można miedzi pozbierać. Czy metalu, czy innych takich przydatnych materiałów. A my udajemy się na naszą tratwę, żeby zdobyć... Żeby zrobić sobie ponownie włócznię. Bo ledwo wszedłem i już mnie jakieś gówno zaatakowało. A widziałem akurat tam sporo jest rzeczy do pozbierania. Śmieć. Dobra, pokażcie mi, co jeszcze mi tu brakuje. Nic mi tu nie brakuje, robimy. I idziemy po wodę. Mamy problem z wodą. <laughs> A miałem chyba arbuzika tutaj w swojej skrzyneczce. Tutaj, tutaj. Nie tutaj. Zjadłem tego arbuza, mam kokosy, kokosy dają wodę. Dają wodę i to sporo.
Dobra, jesteśmy uratowani. Zanim pójdę też, to bym sobie zrobił trochę jedzenia. Żeby sobie na drogę wziąć. Kurczę, musiał mnie tu ugryźć. Odbudujmy to. Tak, jedzenie jakieś mam tutaj. Wodę też. Wodę też sobie wezmę o tak. W tym butelce, tylko niech mi się to zrobi. Albo zbieram trochę palemek. Nie czasie, jak mi się woda przerabia. Kurczę, nie rozumiem. A to nie było nic posiane. Nie rozumiem. Rekin ma taki tuż zajebisty jacht, to może tutaj zostać. Ale nie, płynie za mną. Żeby mnie tręczyć. Dobra, bierzemy wodę. To, co tu mamy, też bierzemy. I idziemy. Też się najem od razu. Dobra, to skoczyłem. Ja jestem najedzony, tylko że jest problem, bo się... I oni tu walnęli? Przybili tutaj. <laughs> I chyba utknęli, bo jakby nie utknęli, to by wypłynęli stąd raczej. Dobra, chodźmy do tego gówna, co mnie zaatakowało. Tu nic już nie ma. Tu jest. A masz. Co to jest za... Ła, ła. Zabiłem to. Dostałem mięso. Się boję to mięso jeść. O, to są resztki. Ale mogę to wypić, to wypijmy. Daję mi jedzenie. Tu ile plastiku. Dobra, opłacało się tu przyjść. Tu mamy to kury też coś. Wymaga jeden... Dobra, obcęgi potrzebuję. Przecież przez chwilę zdziwiłem, jak kurczę obcęgi. O, krata. Dobra, miejsca w ekwipunku jeszcze sporo mam, więc o to się nie muszę też martwić. Tutaj żadnej notatki nic już więcej nie ma. I mam jakiś smoothie, pokażcie, co to jest. Truskawkowy koktajl. O! I to mi daje taki dodatkowy pasek. Potrzebuję niebieskiego klucza tutaj do przejścia. A tu mamy przejście. Tu mamy łazienkę. Może kogoś będziemy mogli podglądać. Czerwony klucz mamy. Nie tu, tutaj. A ja potrzebuję niebieskiego klucza. Ej, mój łom się zniszczył. Ej, no. Coś tu jeszcze jest? Nie ma. To idziemy dalej. O, tu kolejne przejście. I tu mamy kuchnię. Oczywiście pierwsze co robię, to zbieram rzeczy. O, jakaś notatka, ale to na koniec.
Najpierw choć popatrzmy, czy coś tu jeszcze jest. O, niebieska deska. Jeśli wiecie, to napiszcie, od czego jest niebieska deska. Ja wiem.
Ruben, the yacht is ill-prepared for this journey.
Dobra.
Olaf left space for a dance floor, but no space for supplies. The bottles sure found their way to the bar. As a military man, I thought Olaf would at the very least be practical. Yet they're all treating it like a luxury cruise. I'm sorry, Ruben. I shouldn't have left.
Okej, czyli teraz mamy wiadomość, że ta typiara odeszła od Rubena. Rozdzielili się, o. Mamy zbiornik z paliwem? Co jest? <laughs> I tam nam mówią, że jacht nie nadaje się tam do życia. O, czerwonego klucza użyliśmy. Dobra, co mówiłem? Że ten jacht nie nadaje się do życia. I o jakimś Olafie wojskowym mówiła. Że skoro jest wojskowym, to będzie praktyczny. Wymaga kable elektryczne, zapalniczka, zbiornik paliwa. Ej, zbiornik paliwa to mamy, dobra. Wymaga 5 części mechanicznych? Jednej kuli. O, mam obcęgi, czyli mogę tu... Co to za dźwięk jest? Ej, obcęgi, to ja mogę się cofnąć. Dobra, mam jedną część mechaniczną, mogę to odłożyć? Nie mogę. Tak, trzeba zapamiętać kabel, zapalniczka, zbiornik z paliwem i jakaś kula. Bierzemy notkę, idziemy.
I saw a large rat last night. Unnervingly large. I tried telling the crew we obviously have an infestation among the lockdown supplies. They <laughs> laughed at me. I miss you, Ruben.
Okej, ona znowu gada o Rubenie. I to coś to są szczury niby? O, mamy to. Kłódkę możemy odwalić. Niebieski klucz, czyli możemy się znowu cofnąć. Nie, nie gadajcie. Czy to gówno, co mnie zaatakowało, to są szczury? Czy to? Tak. Widziałam wyjątkowo dużego szczura. Tu mamy kolejną notatkę.
Keeps complaining about my rate. If he does it again, he will be reprimanded. The crew doesn't listen to orders. I'm shocked by their undisciplined nature. Somehow they believe rank and prestige disappeared with solid land. No, they will not be allowed to mingle among my esteemed guests, and they will certainly not be allowed further rations. They should be grateful. I am the only reason they are alive.
Okej, teraz mieliśmy właśnie notkę od tego Olafa, jakąś inną. On opowiada, że ludzie tam narzekają, że nie dostaną więcej racji żywnościowych, że jakby nie on, to by już nie żyli. A tu mamy wejście do góry.
Ale tu ciemno, nie, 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 nie. To będziemy robić chyba w następnym odcinku. Bo wpadłem na pomysł, żeby może zdobyć... Ja coś z tym mogę jeszcze zrobić? Nie wiem, zniszczyć? Nie. Wpadłem na pomysł, żeby zrobić jeszcze latarkę na głowę. Jak słuchałem tej wiadomości. A to mam mięsko. Dobra, to O, ciemno robi. Zrobiło nawet. Także resztę tego... Sawanka... Jak to się nazywało? Vasakaten. Będziemy zwiedzali w następnym odcinku. Także co? Mogę to smażyć? Mogę. Ile mam plastiku i odpadków. I tego właśnie nie spodziewałem się po tej lokacji. Dobra. Także to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć. A ja się kłaść.